Rok 1999. Pierwsze triumfy święci początek serii Colin McRae, a niecały rok od jego premiery na rynku pojawia się bardzo ostry, licencjonowany konkurent Mobil 1 British Rally Championship, w Polsce znany po prostu jako Rally Championship. Pełna polska lokalizacja, ponad 20 kultowych aut rajdowych, 36 tras dających nam ponad 600 km OS-ów do pokonania, dwa tryby mistrzostw i tryb próby czasowej. Do dziś kochana i uwielbiana przez wielu graczy produkcja, która była moją pierwszą grą rajdową w życiu. Dopiero po latach przy kolejnym podejściu do gry zrozumiałem, na jak głęboko wodę się wtedy rzuciłem, próbując walczyć o najwyższe laury w rajdach oferowanych przez tą produkcję. Na wstępie tradycyjnie mały kącik techniczny. Jak to ze starymi grami bywa, nie jest łatwo je odpalić na współczesnych pecetach. Natomiast znalazłem bardzo fajną instalkę u jednego z użytkowników na kanale YouTube. Postanowiłem ją pomieszać z plikami ze swoją oryginalną pudełkową wersją. Oczywiście chciałem cieszyć się polską lokalizacją, do której miałem dostęp. I bez większych problemów po kilkunastu minutach roboty udało mi się odpalić grę na współczesnym kompie. Bez większych problemów bawiłem się. O ile problemów pod względem wideo nie było żadnych, to z audio biłem się bardzo długo i poddałem się. Dźwięk po pewnym czasie rozgrywki w losowym momencie rajdu rozjeżdża się z wideo. I niestety nie następuje żadna samoczynna naprawa. Jedyne wyjście to jest odpalenie gry ponownie. Co prawda w pakiecie przygotowanym przez użytkownika Leza jest też krótki opis, jak doprowadzić do porządku temat audio. Jednak u mnie odpalenie gry z rozszerzenia przygotowanego pod usunięcie tego błędu było wielkim problemem z płynnością gry. Klatkaż na poziomie 10-15 fps. Długo wczytywałem się w fora i podobno lekarstwem na to ma być redukcja maksymalnej ilości klatek na sekundę. Ściągnąłem program Viva Tuner Statistics Server i ustawiłem go z początku na 60, potem na 30, a potem nawet na 25 klatek na sekundę. Niestety, nie pomogło. Próbowałem też blokować klatkaż panelu Nvidia, ale też bez skutku. Przejrzałem tradycyjnie pół internetu, spędziłem parę wieczorów w poszukiwaniu rozwiązania problemu. Ostatnia z porad polegała na odłączeniu wszystkich rdzeni procesora na procesie gry i pozostawienie tylko jednego. Niestety, ponownie ilość FPS-ów w tym wypadku na sekundę była tak fatalna, że nie byłem w stanie grać. Ostatecznie postanowiłem porzucić walkę i pogodzić się z połowicznym sukcesem, z odpaleniem i możliwością chociaż krótkiego przypomnienia sobie, co ten tytuł oferuje. Tak więc odpalałem grę, jeździłem trochę, dźwięk się wywalał, restartowałem i tak paręnaście razy. Nie wiem, na ile to sentyment, a na ile obiektywna opinia, ale tytuł zestarzał się bardzo godnie. Na karku ma 25 lat, ale rozgrywka dalej wciąga i oferuje bardzo mięsisty gameplay. Przede wszystkim pierwszą podróżą sentymentalną i to, za co lubię w sumie odpalać stare gry rajdowe, to przegląd aut, jakie oferują. Tutaj znajdziemy takie klasyki jak Skodę Octavię, Forda Escorta, Volkswagena Golfa, Subaru, starą babcię, Lancera Evo 5, Civica. No to jest dla mnie istny czad. Auta z kategorii napędzanych na jedną oraz na dwie osie.
Witaj w rajdowych mistrzostwach Wielkiej Brytanii Mobil 1. Mistrzostwa składają się z serii 6 oddzielnych rajdów, rozgrywanych na Wyspach Brytyjskich.
Motywem przewodnim są bardzo duże turnieje, dwa tryby mistrzostw. Z początku dostajemy dostęp do tylko jednego z nich, aby po godzinach zabawy odblokować drugi. Warunek odblokowania drugich mistrzostw jest jeden. Musimy spędzić godziny, aby przejść przez całą podstawową rywalizację w pierwszym trybie i dostać tryb rywalizacji aut klasy A8, czyli tych mocniejszych. Czy realnie to się opiera na godzinach? Tak. To nie jest żadnego rodzaju przenośnia. Tytuł oferuje jeden z najdłuższych odcinków specjalnych w historii gier rajdowych. Jeden cały rajd w danym cyklu mistrzostw to często nawet około 1,5 godziny jazdy. To nie tak zwane Mickey Mouse'y na parę minut, czyli krótkie odcinki. To często długie trasy, trwające nawet pod 20 minut. Prawdziwy test skupienia kierowcy na dłuższych odcinkach specjalnych. W mistrzostwach musimy nauczyć się odpowiednio ważyć ryzykowną jazdę ponad wolniejsze, ale pewne przejazdy i omijanie ryzyka wypadnięcia z trasy, czy też dachowania.
30, lewy 1,
Bo wtedy nie dość, że stracimy cenny czas i spadniemy w wynikach odcinka oraz rajdu, ale także możemy uszkodzić nasz samochód.
stop, prawy 5, lewy 5,
A średnio co dwa odcinki specjalne w danym rajdzie mamy zaledwie kilka minut na dokonanie koniecznych napraw samochodu. Możliwość naprawienia wszystkiego w tak krótkim czasie praktycznie nie istnieje, a uszkodzenia wynikają też z eksploatacji auta. Potrzebna jest rozwaga. Podczas każdego splitu widzimy, ile tracimy do kierowcy przed nami, a ile przewagi mamy nad kierowcą za nami. A kierowców na każdym OS-ie jest około 70, więc jest się z kim porównywać.
30, prawy 1, do lewy 2, 30,
Często po słabym początku rajdu pozycja 14, 15 miejsce na mecie bywa sporym sukcesem.
stop, raz,
A straty czasowe to może być nawet falstart, gdzie wpada nam kara 10 sekund za przestrzelenie procedury startowej.
300, most,
Swoją drogą nie do końca dobrze zrobiono tą procedurę tutaj.
5,
Zwykle trzymamy nogę na gazie, hamulec ręczny zaciągnięty, wraz z końcem odliczania hamulec ręczny zostaje zwolniony, a my zaczynamy nabierać prędkości.
5, 4, 3, 2, 1, start.
Tutaj musimy uważać, aby nie przygazować za mocno, bo tytuł potraktuje to jako falstart, bo auto ruszy przed końcem odliczenia. To jest temat skrzyni automatycznej, gdzie biegi przerzucane są automatycznie.
30, długi, lewy 2,
W manualu można po prostu wbić pierwszy bieg w punkt w dobry czas i to zadziała.
50, szykana,
Mogę czepiać się różnych rzeczy. Szykany z pachołków w trybie zręcznościowym, za które w sumie nie dostajemy kary, wystarczy przebić się przez nie jak najszybciej potrafimy.
stop, szykana,
Często pilot nie w punkt dyktuje komendy, zwykle o wiele za wcześnie, zwłaszcza na tych szybkich partiach.
150, prawy 4, dwóch, skrzyżowanie,
Czasami te komendy są mylne, kiedy indziej jest po prostu za cicho, a droga okazuje się całkiem kręta, usłana mniejszymi zakrętami. W kwestii technicznej nie znalazłem zbyt wiele do narzekania, natomiast byłem pod wrażeniem bardzo wielu mechanik, z którymi problem mają nawet współczesne gry rajdowe.
30, szykana,
Dobra fizyka. Gra aspirowała do bycia symulatorem. Z czystym sumieniem nie mogę nazwać Rally Championship ani grą symulacyjną, ani grą arcade'ową. Jej po prostu nie da się jednoznacznie skategoryzować.
Ma sporo z Sima, ale coś i z arcade i bardzo zręcznie połączyła te dwa światy. Ale jednak jej kierunek idzie mocniej w symulator, chociaż specyficzny. Różne nawierzchnie mają swoje przyczepności. Często OS-y lubią mieszać już te przyczepności i dokładnie wtedy czujemy, co znaczy z asfaltu przejść na luźny szuter albo ze śniegu na lód. Nawet nieodpowiedni najazd na krawężnik może nadziać nas na mały crash lub spin. Różne podbicia czy hopy to wszystko to niepozorne elementy, które potrafią skończyć naszą walkę o wynik przedwcześnie. Grunt trzymać się drogi, to na niej nabywamy prędkość, a zjazd na trawę zwykle kończy się chwilowym brakiem kontroli nad autem i problemem z odzyskaniem prędkości. Samo prowadzenie auta jest przyjemne i dosyć intuicyjne. Ładnie można układać rajdówkę w zakręty lewą nogą, zręcznie stawiać bokiem, czuć, kiedy działa na auto siła odśrodkowa, inaczej zachowują się poszczególne modele aut i co najważniejsze, jest zasadnicza różnica w prowadzeniu 4WD i 2WD. Natomiast trochę inaczej oczekiwałem, że auto będzie zachowywać się po zaciągnięciu hydrołapy, czyli hamulca ręcznego. Tutaj to działa troszeczkę jak ręczny na lince, czyli auto zwalnia, ale nie czuć takiej radykalnej, mocnej blokady wszystkich kół. Lepiej przerzuca się masę jednak tradycyjnym hamulcem. Sam model jazdy jest ok, nie miałem uczucia, co tu się właśnie odwaliło. Tylko wszystkie zachowania auta są spowodowane moimi komendami. Po prostu to ja sam doprowadziłem do tego, że znalazłem się w takiej, a nie innej sytuacji. Ten model jazdy to takie połączenie Sim i Arcade. Z jednej strony, gdy damy komendę skrętu w lewo, to auto w bardzo krótkim czasie się tak układa do zakrętu. Po lodzie jeździ się troszeczkę jak po smole. Spowalnia wszystko. Jednak gdy wdepniemy hamulec, to niemal w momencie jesteśmy w stanie auto zatrzymać. Mowa mordki o hamowaniu na prostej, nie w zakręcie oczywiście. Tam już nie mamy zbyt wiele do gadania. Myślę, że sama fizyka oddziaływania nawierzchni na auto daje takie odczucie właśnie arcade'owe i same zachowanie po prostu, gdy wypadniemy z trasy i to, co się dzieje później. Jakby jednak na auto działała fizyka, ale w lekko taki miejscami ulgowy sposób. W padoku możemy też wpływać na nasz pojazd, zmieniać na przykład przełożenie skrzyni biegów, czyli napędzanie kosztem prędkości maksymalnej, balans hamulców na przód czy na tył bardziej, odpowiedni wybór opon na nadchodzącą nawierzchnię kolejnego odcinka specjalnego. Te zmiany są czymś fajnym i dosyć innowacyjnym jak na tamte czasy. Teraz to już co druga gra, nawet arcade'ówki czasami mają takie elementy. Wtedy to było coś i czuć, że te rozwiązania też przynoszą pewne skutki w świecie realnym, jeżeli chodzi o rozgrywkę i o rajdy. Sam system zniszczeń, jak na tamte czasy, to była i ciągle jest bardzo fajna rzecz. Auta odnoszą nie tylko zniszczenia widoczne na karoserii, ale też mechaniczne. Kilka sekund nieostrożnej jazdy i możemy uszkodzić chłodzenie auta. A to z kolei rzutuje na sprawność innych elementów, silnika, turbiny, te na prędkość maksymalną. Problemy mogą objawić się w uszkodzeniach układu kierowniczego, przez co ciężej i nieporadnie auto będzie wchodzić w zakręty albo ściągać na jedną stronę. Awaria elektryki?
Może zepsuć nam to elektrownię, tak potrzebną na nocne odcinki. Skrzynia biegów podczas usterki skutecznie uniemożliwia sukcesywną zmianę biegów. Szpera, napędzanie się. Sprzęgło też odbija się na przenoszeniu mocy na koła. Czy da się całkowicie uszkodzić auto i nie dojechać na metę? Tak. I to jest piękne. Dlatego Rally Championship nie mogę z czystym sumieniem nazwać grą arcade. Złożoność mechanik, jakie oferuje, system uszkodzeń auta, różne nawierzchnie, fizyka, to wszystko tutaj jest złożone składnie do kupy. Jakby gra faktycznie była tytułem symulacyjnym. A więc co sprawia, że nim nie jest? Wiele drobnych kwestii. Wiele naszych kontaktów z otoczeniem nie jest do końca realistyczne. Albo mamy tutaj do czynienia z realizmem z przymrużeniem oka. Kontakt z innymi autami podczas trybu zręcznościowego. Fajny dodatkowy tryb, gdzie podczas każdego S-u wyprzedzamy wiele innych aut rajdowych. I to właśnie to wyprzedzanie jest bardzo dziwne. Zwykle nie wchodzimy w nim w bezpośredni kontakt, co rzutuje na jego prędkość, zaburzenia toru jazdy albo uszkodzenia. To zazwyczaj jest popychanie go do przodu, jeżeli próbujemy troszeczkę go wyburzyć z toru jazdy. Jakby w dodatkowy tryb umieszczony na niewiele przed końcem produkcji jakoś twórcy chcieli zaimplementować obecność innych rajdówek, ale nie wiedzieli do końca, jak to faktycznie fizycznie dobrze ugryźć. Skuteczne wyprzedzanie może odbyć się, gdy tylko mamy odpowiednią przewagę prędkości, a najbliższe mety dają nam na to techniczne możliwości. Procedura startu bezręcznego jest też mylna. Wiele czołowych zderzeń nie odrzuca auta od obiektu. Po prostu zero-jedynkowo stajemy przy nim ze sporymi uszkodzeniami. W 2004 roku światło dzienne ujrzał kultowy Rysiek, czyli Richard Benz Rally. Jego mogę nazwać symulacją pełną parą. Niestety albo stety, bo nie każda fajna gra musi być simem. Rally Championship simem w 100% nazwać nie mogę. Natomiast skończmy ten temat i przejdźmy do jednej z wisienek na torcie. Trasy. Powiedzieć, że są dobre, to jak nic nie powiedzieć. Różne scenerie, różne pory dnia, różne warunki pogodowe. Jedziesz przez zalesiony odcinek, po czym na horyzoncie widzisz mnóstwo kolorów. Okazuje się, że to punkt widokowy dla kibiców. Fotografowie robią zdjęcia, błyskając lampami. Za barierkami na bocznych drogach widać ustawionych sejfciarzy. Czasami widać jakąś zwierzynę na polach. Kawałek dalej jest złoty splash, gdzie indziej rywalizacja o zachodzie słońca. Jednak w odcinkach zalesionych jest na tyle ciemno, że trzeba już odpalać elektrownię. Piękne zimowe krajobrazy, scenerie, ze śnieżycą i bez. Piękny zachód słońca, na kolejnym OS-ie ulewa i wejście na nocne rajdowanie. Dojazd do punktu widokowego dla kibiców i słychać gwizdek sejfciarza. To są smaczki, niezwykle urokliwe, ale to dla nich chcemy jechać kolejny rajd i pokonywać kolejne OS-y. Nawet jeżeli trwają po te 10, 15 lub 20 minut. Na niektórych sekcjach czekają niespodzianki w postaci balotu drewna, kiedy indziej w tle widać maszyny rolnicze, a nawet kultowe czerwone budki telefoniczne, wiadomo, British Rally Championship. Otoczenie sprawia wiecznie żywego, chociaż wiele z modeli to zwykłe obiekty 2D, jak na przykład większość postaci czy kibiców. Te po prostu odwracają się w stronę gracza, tak żeby tworzyć skuteczną iluzję. Dodatkowe smaczki to kamery. Jest ich kilka. Jedna z nich rodem nawet z relacji live, jeżeli chodzi o rundy WRC. Ładnie zrobione wnętrza samochodów, zależnie od każdego modelu, są różne, klasyczne, niemal ikoniczne oklejenia aut z wiele znanych firm. Pojawiają się nawet polskie smaczki.
30, wzdłuż, skrzyżowanie, 30, prawy 4, Wzdłuż.
No i ikoną jest też legendarna polska lokalizacja.
10. Lewy 2, do lewy 3.
Dwóch pilotów do wyboru, albo popularny Wiślak, czyli Maciej Wisławski lub Martyna Wojciechowska, która w tamtym okresie mocno była kojarzona ze sferą rajdową.
10.
Oba wykonane bardzo fajnie. Natomiast małym fuck-upem jest naniesienie pojawiania się niektórych komend w pewnych momentach odcinków. Tak jak wspominałem, czasami za wcześnie, czasami za późno, czasami jest po prostu cicho.
50. Prawy 4.
Mam wrażenie, że ktoś tutaj przy rozpisywaniu i kodowaniu tego nie zrobił tego idealnie, albo po prostu nie miał styczności z tematyką rajdową tak jak powinien.
250. Lewy 10. Prawy 1.
Dźwiękowo jest całkiem ok. Jestem monotematyczny, bo powtarzam co drugi bądź co trzeci materiał, ale to Subaru Impreza jest pewną metodą testu, czy ludzie od audio dobrze wykonali swoje zadania.
10. Lewy 2. Skrzyżowanie.
I faktycznie tutaj jest w miarę ok.
Prawy 1.
Co prawda ten dźwięk audio jest dosyć monotematyczny i taki mało mięsny i na próżno szukać jakichś większych różnic pomiędzy różnymi modelami samochodów, ale taki Subarak ma dźwięk upuszczonego ciśnienia z turbiny, gdy odpuścimy gaz.
100, prawy 2, 3. 50. Prawy 2.
Szczegół, ale dla mnie jak bardzo istotny.
Prawy 2. Lewy 2. Do prawy 1.
Ok, są też odgłosy na wierzchni, ale ani bez szału na plus, ani na minus.
Lewy 3.
Trochę mało mięsiste.
Skrzyżowanie.
Natomiast fajne są pewne dodatkowe akcenty, jak na przykład taranowanie metalowych sygnalizatorów zakrętu w formie strzałek przy winklach lub arcyspoko dźwięk wystrzału z wydechu.
Lewy 1. 70.
W trybie zręcznościowym do zabawy dostajemy nieco inną mechanikę.
100. Lewy 1 do prawy 2. Do lewy 1.
To sekwencja kilku odcinków, zwykle 6, i mamy dojechać pomiędzy splitami w wyznaczonym czasie.
70.
Jeżeli czas upłynie, to przegrywamy.
Skrzyżowanie do lewy 2, do prawy 3.
Tak kolejno rozgrywamy następne odcinki specjalne i to właśnie na nich mamy okazję wyprzedzać inne rajdówki.
30. Lewy 4 do prawy 3.
Zwycięstwo równa się odblokowanie jednego z aut niedostępnych od początku gry. Fajny pomysł i fajnie pomieszane są te trasy. I ciekawostka, zazwyczaj to są trasy na bakier, czyli po prostu jedziemy je odwrotnie, aniżeli jest to w trybie zwykłych rajdów.
Wzdłuż, skrzyżowanie do lewy 1. 100. Lewy 1 do prawy 2.
I oto on, Rally Championship w całej okazałości. Gra niby symulacyjna, ale wyszło trochę arcade'owo. Bardzo ambitna jak na swoje lata, zawierająca bardzo dużo kontentu, oferująca dużo zabawy i jest ciągle bardzo grywalna. Mistrzostwa Wielkiej Brytanii, czyli m.in. rajd Walii, Szkocji, Irlandii, dziesiątki odcinków specjalnych w różnych warunkach pogodowych. Wiele fajnych okazji sprawdzi się na różnych płaszczyznach jako kierowca rajdowy. Do dzisiaj nie ma chyba tak ambitnej gry, która swoją długością odcinków specjalnych potrafi tak przecierać nas po sobie. To ten tytuł, gdzie niejednokrotnie dojazd do mety jest sukcesem, a nie pierwsze miejsce.
50. Lewy 2 do lewy 3. 50.
A, na koniec ciekawostka. Jeździliście kiedyś krową, albo domem, albo pyrą na kółkach? Pogrzebcie troszeczkę w necie i sprawdźcie oldschoolowe w sumie na dzisiaj tajne kody. Zobaczycie, jaką dodatkowo ukrytą zawartość oferuje Rally Championship. Dzięki wielkie, dajcie suba, bo pamiętajcie, że to zawsze motywacja do robienia kolejnych materiałów i do usłyszenia w kolejnym filmie.
4, 3, 2, 1. Start. 100. Lewy 1 do prawy 2. 30. Prawy 1. 150. Lewy 3. Wzdłuż. Skrzyżowanie. 100. Długi. Prawy 2.
30.